Gracze Xbox prawdopodobnie nie potrzebują filmiku, by przekonać się, że w Forza Horizon 5 jest mnóstwo samochodów. Tak na oko ponad 500. Szaleństwo! I choć fajnie jest po prostu zapełnić swój garaż do tego stopnia, że nawet Jeremy Clarkson poczerwieniałby z zazdrości, to ważne jest też, by dobrać odpowiedni pojazd do danego wydarzenia, jeśli oczywiście chcecie stanąć na podium. Oto kilka samochodów, które polecamy odblokować jak najszybciej, by móc dominować w każdym aspekcie gry.
Choć Forza Horizon 5 obfituje w przepiękne biomy, od mrocznych bagien po wspaniałe pustynne widoki, które można swobodnie odkrywać, czasami chcemy po prostu zaznać prostej, niczym niezmąconej przyjemności, jaką daje kawałek asfaltu. By odnieść sukces w wyścigu drogowym, będziecie potrzebować czegoś, co jest szybsze od błyskawicy i tak zwinne jak John Travolta w czasach swojej świetności. Na przykład Ferrari Portofino. To cudo nie tylko wzbudza ciepłe uczucie, które towarzyszy wypowiadaniu słowa Ferrari, ale jest też jednym z najlepszych aut w kategorii Super GT, jeśli chodzi o równowagę pomiędzy prędkością maksymalną a zwrotnością. Jest też dość wyjątkowy, bo jako jeden z niewielu Ferrari nie jest pomalowany na czerwono. Zresztą i tak pewnie zamierzaliście okleić go jakimś anime, prawda? Lamborghini Aventador Superveloce z 2016 roku przyspiesza od 0 do setki w zaledwie 2,8 sekundy, co oznacza, że zniknie z pola widzenia, zanim skończycie dopijać espresso. Jest też równie dobry przy zwalnianiu dzięki imponującym hamulcom, które są szczególnie przydatne przy pokonywaniu trudnych zakrętów. Jest jeszcze Pagani Zonda R, super samochód tak ekskluzywny, że wyprodukowano tylko 15 sztuk. A skoro wygląda, jakby zaprojektowała go ekipa odpowiedzialna za Hot Wheels, to prawdopodobnie kryje pod maską coś przerażającego. Z silnikiem o mocy 740 koni mechanicznych i wystarczająco dobrym sterowaniem, by utrzymać go w płynnym galopie, Zonda R sprawi, że poczujecie dreszczyk emocji nawet na najbardziej krętych drogach. Wskakujcie do któregokolwiek z nich, a wkrótce zostawicie swoich przeciwników w chmurze spalin.
Jeśli szukacie większej dozy emocji podczas wyścigu, to zawody uliczne mogą być dla Was lepszym wyborem. W tym przypadku będziecie potrzebować czegoś naprawdę zwinnego, co poradzi sobie z ciasnymi zakrętami. Honda NSX-R GT to świetny wybór na taką okazję, zwłaszcza w klasie S1, który może pochwalić się dużą przyczepnością i dobrym wyważeniem dzięki konstrukcji z silnikiem pośrodku, co powinno uchronić Was przed wypadnięciem z drogi i wywołaniem przerażenia wśród przechodniów. Jedynym minusem tego kultowego modelu jest to, że droga hamowania może być nieco przydługa, więc ten samochód może nie być najlepszym wyborem na wyścigi ze zbyt dużą liczbą zakrętów, takich jak wyścig w tunelu czy Guanajuato Sur.
Jeśli jednak jesteście w nieco bardziej diabelskim nastroju, Lamborghini Diablo SV z 97 roku gwarantuje sporą dawkę prędkości i można go nabyć w salonie za ładną sumkę 174 tysięcy kredytów. Jak na transakcję z diabłem, nieźle, zwłaszcza w kategorii retro super samochodów. Więc jeśli potrzebujecie czegoś, co poradzi sobie w klasie A, a jednocześnie będzie wyglądało ponadczasowo i przy tym stylowo, to lepiej trafić się nie da. Alternatywą może być Saleen S7, samochód, który łączy w sobie moc 575 koni mechanicznych z masywną sylwetką. Idealny, gdy próbujecie przedrzeć się przez zatłoczone boczne uliczki.
Wszystkie samochody w Forza Horizon 5 wyglądają niesamowicie, gdy są zupełnie nowe i lśnią czystością, zwłaszcza w trybie Forza Vista, w którym użytkownicy konsoli Xbox Series X mogą podziwiać odbijające się od karoserii refleksy świetlne uzyskane dzięki ray tracingowi. Ale jest też coś niesamowicie przyjemnego we wjeżdżaniu luksusowym wozem w głębokie błoto, więc jeśli macie ochotę na odrobinę szutrowego szaleństwa, to możemy polecić Wam Subaru Impreza WRX STI z 2005 roku. Napęd na 4 koła z pewnością zapewni mu przyczepność, której potrzebujecie, by poradzić sobie nawet z najbardziej kamienistym terenem. Do dyspozycji są też dwa Fordy Escorty, Escort RS 1800 i RS200 Evolution, które również świetnie się sprawdzą. Oba wozy mogą pochwalić się dobrymi statystykami terenowymi, więc na pewno poradzą sobie z szutrem i zapewnią odpowiedni balans pomiędzy prędkością a sterownością. A jeśli uwielbiacie Mini Coopera, zresztą kto go nie uwielbia, to John Cooper Works GP 2021 właśnie zszedł z linii produkcyjnej i jest gotowy, by zabrać Was wprost do galerii sław dirt racingu. Jego cena, która wynosi zaledwie 38 tysięcy kredytów, nie jest wygórowana, co czyni go naprawdę rozsądną opcją, idealną na te początkowe wyścigi. Dodatkowo jako retro hot hatch prawdopodobnie z palcem w nosie pokonacie konkurencję w kategorii, do której większość ludzi się nie przygotowuje. Jeśli jednak szukacie naprawdę ostrej jazdy, to zawody crossowe mogą być strzałem w dziesiątkę. W takim przypadku będziecie potrzebować czegoś dużego, wytrzymałego i z zawieszeniem, które sprawdzi się na wszystkich wybojach dzielących Was od mety. Jeden z najpopularniejszych modeli z Horizona 4 powraca w postaci Jeepa Trailcata. Jego 40-calowe przystosowane do jazdy po skałach opony z pewnością poradzą sobie ze wszystkim, co pod nie rzucicie, więc niezależnie od tego, jak kamienista będzie droga, nie grozi Wam wywrotka. Choć Nissan Fairlady Z Forza Edition może wydawać się nieco zbyt delikatny jak na warunki panujące na meksykańskiej prowincji, nie dajcie się zwieść. Ten niepozorny, mały silnik może konkurować z najlepszymi, a dzięki łatwemu sterowaniu i szybkiemu przyspieszeniu może pomóc Wam w lawirowaniu między większymi bestiami. A metka Forza Edition sprawi, że zgarniecie więcej obrotów kołem fortuny niż jesteście w stanie udźwignąć dzięki zwiększonej liczbie punktów XP za wydarzenie. Sprytne, nie?
Z kolei jeśli zależy Wam na nieco większej sile, Toyota Baja Truck T100 dostarczy Wam dosłownie tonę zabawy, bo waży prawie 2000 kg i jest idealny do przedzierania się przez najgęstsze dżungle i najgłębsze rzeki. Nie wspominając o tym, jak świetnie radzi sobie ze spychaniem przeciwników z toru, jeśli oczywiście takie rzeczy Was interesują. Cała ta dodatkowa masa wpływa niestety na jego zdolność do lądowania po wyskokach z niektórych większych ramp, więc delikatne prowadzenie może nie być najgorszym rozwiązaniem w przypadku tej bestii. Fani Halo naturalnie zwrócą uwagę na model 2554 AMG Transport Dynamics M12S Warthog CST, który naprawdę wygląda jak pojazd, który mógłby swobodnie i bez zwalniania przejechać przez ostrzał z karabinu plazmowego. Dzięki gigantycznym oponom i doskonałemu zawieszeniu, Warthog powinien być waszą bronią numer 1 na najbardziej ekstremalne trasy cross country. Jeśli jest jedna rzecz, co do której fani RuPaula i Forza Horizon mogą się zgodzić, to to, że zawody drag to jest sztos. To właśnie w tych wyścigach oprócz przyspieszenia i prędkości trzeba przyjrzeć się statystyce start wybranego pojazdu, która mówi, jak szybko samochód może ruszyć z miejsca. Zasadniczo trzeba szukać takiego, który rozwija zawrotną prędkość od samego początku. Według naszych testów nie ma samochodu, który rusza z bloków startowych szybciej niż Rimac Concept 2 z 2019 roku. Chorwacka machina prędkości, która może osiągnąć setkę w mniej niż 2 sekundy i rozpędzić się do 300 km na godzinę w nieco mniej niż 12. Na krótkim odcinku asfaltu nie ma sobie równych. Zgodnie z inicjatywą Go Green w pakiecie powitalnym znalazło się również Porsche Taycan Turbo S z napędem elektrycznym, które jest równie dynamiczne. Nawet bez tuningu osiąga maksymalną prędkość prawie 260 km na godzinę. Wskoczcie do jednego z nich, a niczym struś pędziwiatr w mgnieniu oka odskoczycie konkurencji.
Przy 250 tablicach premiowych rozsianych po rozległej mapie Forza Horizon 5 oddanie się przyjemności rozjeżdżania ich wszystkich będzie wymagało przejechania sporej liczby kilometrów. Potężny 2069 Ford Bronco R dzięki swoim niesamowitym możliwościom offroadowym jest doskonały do przeczesywania mapy i docierania do trudno dostępnych miejsc. Ma też prędkość i przyspieszenie, które pomogą Wam błyskawicznie pokonać spore odległości. Na dodatek możecie go zdobyć dość wcześnie w grze, nawet jeśli nie zgarnęliście pakietu powitalnego. Podrasujcie go do poziomu S1, a z łatwością będziecie rozwalać wszystkie tabliczki. Tak, nawet tę upierdliwą wiszącą na linii wysokiego napięcia. Do dyspozycji mamy też BMW X5M Forza Edition. Absolutną bestię, która jest tak potężna, że wymaga największych przednich hamulców, jakie BMW kiedykolwiek zamontowało w swoich pojazdach. Zdolne do osiągnięcia setki w mniej niż 5 sekund i rozwijające szaloną prędkość, BMW X5M rozbije wszystkie tablice premiowe w drobny mak, nawet jeśli nie będziecie mieli zbyt dużego rozbiegu.
Jeśli próbujecie utrzymać zabójczą prędkość w jednej ze stref pomiarowych Forza Horizon 5, szukacie sposobu na wykręcenie jak najlepszego wyniku mijając fotoradar, albo macie nadzieję, że uda Wam się uzyskać absurdalną odległość wybijając się z rampy przy znaku ostrzegawczym, to potrzebujecie samochodu, który pruje jak rakieta. A konkretnie takiego samochodu jak Koenigsegg Jesko. Odpowiednio podrasowany, ten elegancki bolid jest w stanie rozpędzić się do 483 km na godzinę na długich prostych, co sprawi, że rozprawicie się z wyzwaniami w mgnieniu oka. Dzięki doskonałemu sterowaniu nie powinniście mieć problemów z utrzymaniem kontroli nad pojazdem, nawet gdy świat wokół Was nagle się rozmyje. Tak naprawdę to nawet bez tuningu ten samochód jest całkiem dobrze ustawiony. Niestety prędkość Koenigsegga Jesko nie jest jedyną rzeczą, która może sprawić, że oczy zajdą Wam mgłą. By wjechać tym cackiem do własnego garażu, będziecie musieli wydać 2,8 miliona kredytów. Możecie go jednak zgarnąć za darmo, dobijając 3 gwiazdki we wszystkich rozdziałach historii V10 w Baja i tym samym zdobywając wyróżnienie Kino Irrealiste.
Na koniec mamy sztukę driftingu. Skomplikowaną technikę, która może zamienić pół tony metalu i furii w delikatny listek gładko sunący po tafli jeziora. Oczywiście, jeśli wiecie, jak zrobić to dobrze. Idealny samochód do driftu wymaga odpowiedniej kombinacji mocy i przyczepności. Na tyle słabej, by dało się wejść w elegancki poślizg, ale też na tyle mocnej, by nie wypaść z drogi. Mądrym posunięciem będzie oczywiście wybranie czegoś z oponami do driftu. Każdy fan szybkich i wściekłych powie Wam, że najlepszym wyborem jest Toyota Supra 1998 RZ, której podrasowaną wersją Brian O'Connor wielokrotnie pokonywał kręte uliczki miasta. By uzyskać najlepsze osiągi, warto zadbać o to, by przednie opony były jak najszersze, by pewnie trzymały się drogi, a drążki stabilizujące samochód dostroić tak, by były jak najsztywniejsze i pomagały w pokonywaniu zakrętów niczym krążek hokejowy. Co prawda na szutrze samochód traci trochę swojego uroku, więc chyba lepiej używać go wyłącznie na trasach asfaltowych. Więc jeśli szukacie czegoś do pokonywania bardziej kamienistych ścieżek, zwróćcie uwagę na markę Hoonigan i dosłownie każdy pojazd z ich katalogu, a w szczególności na Hoonicorna V2 Mustang, który ma świetny rozkład masy i wystarczająco szeroki rozstaw osi, by zapewnić Wam doskonałą kontrolę podczas driftu na torze.
Oczywiście to tylko nasze rekomendacje. W Forza Horizon 5 znajdziecie dosłownie setki samochodów do wyboru, więc najlepszym pomysłem jest po prostu wskoczyć do każdego z nich i sprawdzić, który najbardziej Wam odpowiada. Jeśli odkryjecie jakieś ukryte perełki albo Wasz wybór padnie na coś zupełnie niespodziewanego, koniecznie dajcie nam znać w komentarzach. Dzięki za oglądanie i nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować naszego kanału. Cześć!